Dzień dobry Państwu. Miło mi powitać wszystkich Państwa na konferencji, chyba mogę powiedzieć pierwszej poprzedzającej nowy sezon dwa tysiące trzynaście czternaście. Poprzednie rozgrywki zakończyły się trochę ponad miesiąc temu. Ten miesiąc, który od tego czasu upłynął, był to czas bardzo intensywnej pracy dla, dla nas, dla zarządu klubu. E, mamy ten komfort, że mogliśmy dosyć wcześnie zacząć pracę nad budową nowego zespołu. E, myślę, że korzystając z doświadczeń poprzedniego sezonu, zupełnie inaczej podeszliśmy do tego tematu. Tutaj był to czas bardzo intensywnych konsultacji, rozmów z trenerem, który jest głównym konstruktorem tego, tego składu. Oczywiście we współpracy ze mną i, i z Przemkiem. Także w dniu dzisiejszym kończymy pewien etap budowania zespołu na przyszły sezon. Jak tutaj Państwo za chwileczkę się przekonacie, ogłoszę zawodnik, nazwiska polskich zawodników, którzy będą grali w przyszłym sezonie w naszym klubie. W dniu dzisiejszym nie padną żadne nazwiska zawodników obcokrajowców. No i to jest właśnie jedna z podstawowych tutaj różnic w stosunku do ubiegłego roku. Koncentrujemy się na graczach polskich, którzy odgrywają bardzo istotną rolę przy budowaniu zespołu i później przy osiąganiu założonych, założonych celów. Przechodząc do konkretów, drodzy Państwo, zacznę od zawodników, których Państwo znacie, a którzy pozostaną w klubie na przyszły sezon. Jest to kapitan Piotr Kardaś, jest to zawodnik Kuba Zaleski i na tą chwilę z graczy występujących również mogę potwierdzić, że w zespole zagra Hubert Radke. Natomiast miło mi przedstawić dwóch nowych zawodników, którzy w przyszłym sezonie zagrają w naszym klubie. Może według wieku zaprezentuję najpierw, wiadomo zawsze, z, ale to tylko z, z szacunku, także to, to taki jest podtekst tego mojego zdania. Także miło mi przedstawić zawodnika dobrze znanego w Radomiu, Łukasza Majewskiego, wychowanego, wychowanka Piotrówki Radom, wiele lat tutaj w A Z S-ie Radom. Także po wielu latach spędzonych poza granicami miasta wraca do rodzinnego miasta i wierzę, że będzie bardzo istotnym elementem naszego zespołu, pomoże w osiągnięciu celów, także bardzo się cieszę, że możemy Łukasza po wielu latach powitać w Radomiu na najwyższej klasie rozgrywek. I drugi zawodnik, który wzmocni nasz klub, to jest Kamil Łączyński, jeden z bardziej utalentowanych zawodników młodego pokolenia. Występował już wiele lat pod okiem trenera Kamińskiego na parkietach Ekstraklasy. Miał bardzo udany sezon dwa tysiące jedenaście dwanaście w A Z S-ie Koszalin. Po kontuzji Odbudowywał formę w pierwszoligowym Mosirze Krosno, gdzie miał bardzo udany sezon. Przepraszam, w takim razie to jest kwestia tutaj <laughs> dyskusyjna, rozumiem. Także miał bardzo dobry sezon, znakomicie się tutaj zaprezentował na parkietach pierwszoligowych, był głównym autorem wielki, największego sukcesu klubu z Podkarpacia, drugiego wicemistrzostwa drugiej ligi, wicemistrzostwa pierwszej ligi oczywiście. Także myślę, że będzie bardzo istotnym elementem tutaj w rotacji trenera Kamińskiego. Także bardzo serdecznie witam, szczególnie nowych zawodników w Radomiu. Mam nadzieję, że wspólnie osiągniemy założone cele.
Ech, to na pewno, na pewno postać trenera Kamińskiego. To jest pierwsza sprawa, nie będę ukrywał i tutaj nie chodzi o to, żeby trenera jakoś podbudować specjalnie, tylko, tylko no, swoją osobą i swoimi argumentami e, przekonywał mnie od, od zakończenia rozgrywek, czyli dobrych dwa tygodnie, żebym, żebym się tutaj stawił i na, w najbliższym sezonie. Natomiast, natomiast były jeszcze tam parę ofert, ale, ale tak jak powiedziałem, osoba trenera Kamińskiego tutaj zadecydowała. Myślę, że myślę, że znamy swoje e, wszystkie plusy i minusy i, <laughs> i, i, i właśnie e, fakt taki, że, że przyszły sezon trener Kamiński będzie tutaj prowadził, zadecydował o tym, że, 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 że podpisałem kontrakt, że podpiszę kontrakt, tak?
Nie chciałbym teraz, nie wiem od kogo zacząć, kogo mam, żeby nie urazić nikogo. Mam tyle powodów do <laughs> wracania do Radomia, że teraz...
No to wymieniamy po kolei.
E, <laughs> na pewno nie ma co ukrywać, no, tu się urodziłem, także fajnie, fajnie w ogóle jest, że jest taka możliwość, że w Radomiu jest koszykówka na najwyższym poziomie. W Polsce jest możliwość tu grania. O klubie chodzą dobre słuchy, bo to też jest ważne, tak, dla, dla nas zawodników, jaką klub ma opinię i mimo tego, że, że klub jest dopiero pierwszy rok w Ekstraklasie, to, to, to nie ma złej opinii. Można, trzeba tylko i wyłącznie skupić się na pracy i to jest najważniejsze dla zawodnika, a, a jakby reszta innych rzeczy jest załatwiona na, na tip-top. Druga sprawa, na pewno trener, bo to, że znaliśmy się krócej, dłużej, jakby to nie ma znaczenia. Myślę, że sezon trwając dziewięć miesięcy, trzeba się na tyle jak najszybciej poznać się w jak najkrótszym odstępie czasu, także myślę, że tak jak tutaj powiedział też Kamil, no, trener zna moje mocne i dobre strony, także myślę, że dużo nie musiał argumentować i ja również myślę też nie wiem, czego mogę się spodziewać po trenerze, czego trener będzie ode mnie oczekiwał, także to jest też jakby prostsza, łatwiejsza sprawa. Także mówię, no, sprawy rodzinne i, i to wszystko, wszystko się układa w całość, także mówię, cieszę się, że jest taka możliwość grania w Radomiu i jeszcze na najwyższym szczeblu.
Dwóch panów tutaj obecnych, Kamila Łączyńskiego i Łukasza Majewskiego. Być może będzie obecny jeszcze jeden zawodnik, Jakub Dłoniak, nie ma go. Czy możecie panowie coś na ten temat powiedzieć?
Myślę, że jesteśmy w trakcie rozmów, bym powiedział, i to wszystko, co na tą chwilę możemy powiedzieć. Nie jest to jeszcze sprawa do końca przesądzona, my bym powiedział jeszcze też nie zamykamy do końca, bym powiedział, składu Polaków, ponieważ jest to, tak jakbym powiedział, dla nas najważniejszych dwóch ludzi w tej chwili, na których chcieliśmy się skupić i ich mamy, bym powiedział, a, a dalsze rozmowy jeszcze są prowadzone tutaj w tej kwestii.
W zespole jest w tej chwili Piotr Kardaś rozgrywający, Kamil Łączyński rozgrywający. Gdzieś tam powiedzmy w obwodzie pozostaje jeszcze Jakub Schenk. Czy wśród graczy zagranicznych, których szukamy, jest również rozgrywający?
Tak. Tak, tak i, i Kamil, Kamil o tym, o tym też z Kamilem rozmawialiśmy. E, chcę wśród tych Polaków, co, co byli, zrobić e, małe może przetasowanie na pozycjach i e, natomiast no, na pewno szukam, szukamy jeszcze graczy na pozycji jeden dwa. Taki, który będzie mógł sam poprowadzić grę, ale który będzie mógł również występować e, z Kamilem razem na boisku. Mm, także no troszkę tu będzie. A, a Kuba Schenk miał rok, żeby się pokazać, cały czas ćwiczy. Sezon jest długi. Ja nie, nie zamykam przed, przed nikim e, e, drogi. E, natomiast no, mamy też i, i, i drugą drużynę, która e, z tego co wiem postawiła sobie ambitny cel awansu do, do pierwszej ligi, więc grania jest, e, granie jest całe mnóstwo. I jeszcze właśnie tak może, bo e, wspomnę, że nie zamykamy się jeszcze na żadnych Polaków, tak? Jeżeli będzie, a, a, nie wiem, może mieć nawet dziesięciu. Jeżeli będą do, jeżeli to będą Polacy, którzy będą nam gwarantowali o, o, odpowiedni, odpowiedni poziom, bo dla mnie nie ma znaczenia, czy ktoś jest, e, e, ma polski paszport, czy, czy jakikolwiek inny. Liczą się tylko, tylko umiejętności, dlatego na początku skupiliśmy się na tych zawodnikach, których znamy, a z którymi ja pracowałem i, i wiem, że e, i których jestem pewien, że za, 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 zapewnią nam odpowiedni poziom, poziom sportowy.
Mhm. A jeśli chodzi o graczy, bo właściwie w tej chwili mamy graczy obwodowych głównie, może poza Hubertem Radke. Jeśli chodzi o, o, o graczy podkoszowych, to szuka pan też właśnie za granicą i wśród Polaków.
Wszędzie. Wszędzie. No, no.
No w Polsce jest ten, ten manewr chyba trochę taki ograniczony.
Jest, jest kilku zawodników, yy, dlatego yy, Mówię, my te, nie będziemy na pewno występować w wyścigach i, i, i przebijać ceny Polaków, no bo już Polaków mamy <laughs> do grania. I, i, to, i to też był taki nasz, myślę, cel, żeby, żeby sobie zapewnić wartościowych Polaków, no bo to są ważne ogniwa w każdym zespole Ekstraklasy. Natomiast no, jeżeli któryś z tych dobrych Polaków, którzy zostali na rynku, będzie chciał grać w Radomiu, to na pewno jesteśmy otwarci i prowadzimy, prowadzimy rozmowy, zobaczymy, co z nich wyjdzie. A jeżeli, jeżeli nie wyjdzie, no to e, jest tylu obcokrajowców, że, że na pewno a, a będziemy mogli ten skład uzupełnić e, innymi graczami.
No, tak jak zapowiedziałem dzisiaj, głównie koncentrujemy się na zawodnikach, którzy muszą zapewnić tą, tych co najmniej dwóch Polaków na boisku. Wiadomo, że to musi być sześciu, siedmiu, sześciu w protokole, czyli, czyli no musimy dysponować odpowiednim zapleczem graczy, którzy mają polskie obywatelstwo, polski paszport, dlatego na tych się skupiamy i y, chciałbym, żeby właśnie y, nie chcemy mówić, y, kto, kto nie będzie grał, bo to nie, nie w tej kolejności, tylko na zasadzie będziemy uzupełniać pozycje. Wszystkie kwestie są otwarte, prowadzimy rozmowy, z, mamy tutaj wytypowany, powiedziałbym, z trenerem taki szeroką kadrę na tą chwilę graczy, którymi się interesujemy, obcokrajowców, ale również są tutaj Polacy, którzy, tak jak trener powiedział, jeszcze nie jest to zakończona budowa. Na wstępie powiedziałem, że jest to jakiś tam pierwszy etap. W kilku tutaj momentach jesteśmy bliscy porozumienia, ale mówię, przed nikim nie zamykamy jeszcze drogi, także prowadzimy szereg, szereg rozmów i, i, i raczej będziemy po kolei informowali, z kim podpisaliśmy umowę, a nie chcemy mówić, kto na pewno nie będzie, bo to naprawdę różnie może się zdarzyć. Także na pewno i N I K jest w sferze tutaj naszych zainteresowań, kim również. Myślę, że niedługo będę, będziemy kolejne tutaj szczegóły budowania składu ogłaszać i będziemy Państwa informować.
Jak powiem, że kto nic nie robi, ten się tam nie myli i nie ma problemów, a ja jestem przekonany, że hala na pewno powstanie przy zaangażowaniu władz miejskich oraz różnego, różnych ludzi i działaczy Platformy. Ja nie straciłem w ogóle nadziei, po prostu widzę jakiś pierwszy, bym powiedział, tak jakby problem, ale jest, myślę, że go bez problemu rozwiążą. I ja nie widzę innej drogi jak naprawdę wybudowania hali w, w mieście, ponieważ tak jak my, tak samo siatkówka zdaje sobie z tego sprawę, że jest ten obiekt niezbędny do rozwoju sportu oraz promocji tego miasta. I naprawdę jestem przekonany o tym, że on powstanie.
Znaczy ja nie znam zapisów licencyjnych, ale y, chodzi mi o to, że powiedzmy w pierwszym sezonie, y, wtedy kiedy byliśmy Beniaminkiem, najprawdopodobniej, bo mówię, nie znam zapisów licencyjnych, dostaliśmy warunkowe, prawda, jakąś warunkową licencję.
Tak.
Czy fakt, że hala nie zostanie, nie zacznie, mm, to znaczy początek budowy hali nie nastąpi w tym roku, może w jakikolwiek sposób wpłynąć na...
Ale my jeszcze nie wiemy, czy nie nastąpi w tym roku.
Wystarczy, że, że są papiery, że już jest wystarczy.
Wyst- Dokładnie, to jest, to jest kwestia. Budżet, budżet ministerstwa jest do trzydziestego sierpnia zamykany i tak naprawdę bym powiedział, dzisiejsza bym powiedział, dyskusja na ten temat jest jeszcze dyskusją otwartą. trzydziestego sierpnia zamyka się budżet ministerstw i mm, spokojnie poczekajmy na to, jak się zamknie, spokojnie poczekajmy po tym na decyzję i zobaczymy, jak dalej pójdzie. A ja jestem naprawdę przekonany o tym, że ruszymy z halą.
Może nie powinienem się wtrącać, ale trzydzieści procent zespołów u nas w lidze ma problem z salą. Jeśli będą takie warunki sztywno, one będą nakreślane. Niektóre ekipy grały chyba pięć lat z jakimiś tam warunkami, które były dopuszczane i przedłużane. Także spokojnie, tutaj myślę, a tutaj jeszcze do tego znając, mając prezesa, <laughs> myślę, że e, długo to nie potrwa i, i, i hala będzie stała szybciej niż nam się wydaje.
Nie, ja nie, ja, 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 ja nie mam obaw. Nie, ja nie mam obaw jakby o, o uzyskanie licencji, bo tak jak powiedziałeś, Łukasz, jest, jest dużo klubów, które powiedzmy dysponują y, podobnymi obiektami, tylko czy, czy no nie wiem, czy P L K nie zacznie stawiać nagle jakichś warunków brzegowych, powiedzmy, że, że zaczynacie budowę w tym roku, albo może być problem, tak?
Naprawdę jest sporo.
Nie, znaczy może ja uzupełnię z tego, co tutaj jesteśmy nawet po spotkaniach z władzami ligi, podejście, jeżeli jest perspektywa realna, ona tutaj w Radomiu cały czas jest, tutaj to liga idzie, cały czas sto, stosuje ten element preferencyjności i, i, i że tak powiem, patrzy przychylnie na te ośrodki, bo naprawdę, które w tej chwili gdzieś tam budują, czy Zgorzelec, czy, czy niedawno Koszalin, o wiele dłużej miały ten okres, kiedy patrzono z dużą tolerancją na niespełnianie wymogów. Także my no, pierwszy rok mamy za sobą, myślę, że drugi rok jeszcze na pewno liga będzie traktowała nas przychylnie, bo myślę, że jesteśmy tutaj atrakcyjnym partnerem i, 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 i dobrym ośrodkiem i zbieramy dobre opinie. Także sądzę, że, że uda się tą weryfikację hali przejść bez jakichś tam no, kosztów czy jakichś specjalnych działań. W takim razie bym chciał oficjalnie wręczyć tutaj Kamilowi kontrakt. Gratuluję i życzę udanego sezonu. Łukaszowi tylko rękę podam, ponieważ kontrakt jest już w klubie, także życzę udanego sezonu.
Gratulacje.